Ja nie idę spać.
Cześć, z tej strony DarkTrover.pl, a to kolejny odcinek z Among Us.
No bo jestem.
Jesteśmy z ekipą i wita się ekipa od Agusi.
No bo ja też przecież
Kto?
Agusia!
Agusia.
Agusia!
Agusia!
Agusia! Jeszcze raz, bo cię zagłuszyłem.
Dobra. <laughs> Nie, dobra.
No, okej, dobra.
Dzień dobry.
Cyrkonia. Nasza impostorka.
Witam.
<laughs> Patka.
Dzień dobry.
Kiwi. Kiwi.
A, bo ja nie słyszałam, bo ja nosa dmuchałam. Dzień dobry.
Dobra, Kwiatek.
No bo ja zaczęłam się śmiać, to do nosa się
Najlepsze przywitanie ever.
Jestem.
cofnęło sobie i to jest tak nieprzyjemne.
Kwiatek. Dobra, Dawid.
Bonjour.
I Dexis. I lecimy.
Jestem.
I lecimy z...
Najlepsze
Lecimy, lecimy.
A to nie Dawid miał być ostatni?
przywitanie ever.
Czuję się doceniony.
Aha, no to super.
Czekaj, to wszyscy?
No dzięki, jednorożcu.
Wszyscy chyba, nie?
Dostałeś ten, jak to się nazywa?
Mam czapkę urodzinową, a ja nie jednorożcem, co ty?
Czuję się doceniony, nie jest
Jednorożec.
Tak, rok z tyłu.
Sznurów na głowie.
Odpalajcie grę.
Ubrany.
This game.
Start the game.
Start the game, please.
Kiwi.
No.
Kiwi
Nie smarka nosa.
Kiwi.
No.
Pobudka.
Co jest z grą?
To było najlepsze przywitanie w życiu.
Szybko. Kurde.
No odpalaj grę.
Włosek mi do mordy wjechał.
No
No.
No co, już?
dawaj, dawaj, dawaj.
Agresywny się robi?
<laughs> Kto się robi?
Kurde. Znowu nosa dmuchałaś?
Wyciszanko.
A żebyś wiedział.
Wyciszonko. Okej. <laughs> Miałem włączyć muzykę, ale zapomniałem oczywiście. Jak co zwykle ja i spartoliłem już na początku tutaj. Tu i tu i tu i tu i tu i tu. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zabije. Bo to by było bardzo złe, jakby ktoś mnie chciał zabić. Tutaj nikogo nie ma, ale... Czy nie było tu kogoś przed chwilą? Chyba widziałem tutaj kogoś przed chwilą, ale no nieważne. Nieważne. Tu. O Boże, jakiś... O tu. Jakiś statek, o nie. Żółty, o nie. Kiwi. No zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że mnie nie zabije. Nie zabijaj mnie, Kiwi. Nikogo tu nie ma, dobrze. O nie. Simon mówi. Tak, tak. Nie zabij mnie. Tyk, tyk, tyk. Tyk, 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 tyk.
Tyk, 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 tyk. Jest! Udało się. Mam tę moc, mam tę moc. O nie, to nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Tu. Dobra. Tędy sobie pójdziemy. Mijaliśmy kiwi, ale tylko jedną stronę. Oczywiście asteroid. Gdzie to się idzie? Gdzieś tu się idzie chyba, nie? Czy, nie, nie, tu. Tu? Tu? Nie tu. Kurcz. Czy zdążę? Czy zdążę? Czy zdążę? Lecę! Mam nadzieję, że... O, dobra. Już nie zdążę. Ale inni zdążyli. To spoko. Okej, to zrobimy tutaj tego taskę. Spamix. Dobra, Spamix zrobię. O, no, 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 no. Oni... Milex, nie zabijaj. Lub też raczej kwiatek. Uff. O nie.
Go znalazłam.
Mojte ciałko.
No.
<clears throat>
Dexiś. Where are you?
Ja byłem tam koło elektryka, ale na dworze. Tam nad komunikacją.
Nobel.
Aktualnie mam zamiar wejść do prysznica.
I się umyć.
He?
Mrał, mrał, mrał.
Cyrkonia. Laboratorium. Darku. Darku.
Czekaj.
<laughs> Znowu nie wiem, gdzie jest.
Byłem z kwiatkiem gdzieś. Ale gdzie byłem?
Kwiatku.
Ale gdzie?
Czekaj.
Kwiatku.
A Kwiatek był z Darkiem gdzieś.
Czarna dziura, czekaj. <laughs>
Tak, nawet to potwierdzam w ofisie.
A, no właśnie.
Powiem tak. Ciałko leży sobie pod O2, tam gdzie jest to drzewko.
Mhm.
Ktoś tutaj bardzo ładnie kłamie, ponieważ drzwi się otwarły, ktoś zabił, ja tam poszłam, leżało ciało, ale tej osoby już nie było. Co to było?
Mam podejrzenie, mam podejrzenie.
A nie otworzyły się?
Kogo?
Generalnie cztery osoby poszły do lewego tego coś tam, że był alert. Że tam były cztery osoby. Ja, Kiwi, Dawid i Dexis.
Reaktora.
I widzę, że Kiwi i Dawid zabici, double kill, z czego jeden kill pewnie jest Dexista.
Ja byłam cały czas na dole.
A dlaczego?
Jednorożcu to masz na swoją obronę.
Bo poszedłeś od razu, bo jak zrobiliśmy to zagrożonko, to wtedy ty poszedłeś od razu na lewo, tak jak Kiwi.
Poszedłem i zostałem na górze, w tym w środku. I wyszedłem, poszedłem.
Ale ty powiedziałeś, że jest...
Powiedziałeś, że jesteś na dole.
No właśnie, no.
Powiedziałem, że jestem nad komunikacją.
No, a na dole elektryka.
No tak, ale na dworze.
Mhm. Bo już coś tu
Dobra.
A nie w środku.
śmierdzi.
Trochę kręci, dobra.
Na dworze, a nie w środku.
No najwyżej.
No ja nie wiem.
Nawijasz makaron, ale nie w taki sposób, jaki być powinien.
Jezu, czy ja mam zawsze tego pecha walonego?
O
Ten, co
No chyba.
Jezu.
Nie, to ja mam pecha, mnie oskarżają, chociaż nie jestem.
jest najbliżej ciała? Ty masz pecha! No, mnie zawsze
Tak.
No.
oskarżają, że nie jestem.
Dobra, szusz. <laughs> Dobra. No tak się, tak ten. Weaponsy. O Boże, kwiatek, błagam cię, nie zabijaj mnie. Błagam cię, nie zabijaj mnie, nie zabijaj. Nie, nie zabijaj. Ja robię taska, a potem pójdę na alarm. Tu. Spierdzielam na alert. Nie, to nie tędy. Tędy. Jezu, znowu to samo. A. O nie. Cholera. Cholera, no. Myszka mi wariuje. Cholewka. No, słabiutko. Słabiutko. Ale, no. Jest szansa, że zaraz wygramy. Znowu mi myszka ginie w tym śniegu, no. Ha! Jednak Dexis, śmiesznie. I gdy nie jestem, to mnie odwalają i gdy jestem, to mnie odwalają znowu. <laughs> Jest. Dobra, gdzie oni są? Gdzie są? O, tu są. W dwie osoby. No ciekawe. Co one tu robią w ogóle? Bo mebel, patrz, ja to rozumiem, ale mebel? Tu jest jakiś task? Bo nie kojarzę za bardzo. Co tu się... Aha, okej. Teleport po prostu. Zwykły teleport. Okej.
O. Na szczęście nic się nie stało. No zobaczymy. Mebel biegnie. Ciekawe, wszyscy w jednym miejscu. Bardzo ciekawe. Będę się trollować? Dobra, nic zrobi. 4 osoby w jednym miejscu. Przecież to jest... Teraz 3. To już w ogóle. Kogo oni chcą obserwować? Przepraszam bardzo. Cyrkonia mnie zabiła, co nie? Tak. Właśnie, Cyrkonia. Niby tak udaje, że coś robi, ale jednak nic nie robi. Tak łazi w kółko za nimi. Ciekawe, kto jest drugim. A dobra, drugim jest Dexis. Dobra, nieważne. Czyli została sama Cyrkonia, a Cyrkonia nie wie, co zrobić. Alarm robi? No ciekawe. Mam 3 osoby w jednym miejscu. Nie no, spoko. Sponia. Trzymają się razem. Ciekawie. Co to by... O nie. Gonią, gonią, gonią. Gonią! Jest! Masz ją na gorącym! Tak!
Powiem tyle. Cyrkonia zabiła. Na moich oczach.
Tak, no chciałam ci powiedzieć, że mebla na moich oczach zabiła. Patkę.
<clears throat> Miałam awka, bo musiałam się wyciszyć, bo mama mi weszła do pokoju, więc Cyrkonia sobie poszła z Patką razem.
Nawet powiem ci Dexis gdzie dokładnie.
Tam jakiś jest swipe card, tam żeby otworzyć drzwi. I nagle widzę, jak podchodzę do nich, Patka leży, a Cyrkonia obok niej.
Tak, no.
O nie, wywaliło mnie.
To trochę odwrotnie wyglądało i Darka waliło.
Te.
I komu ja mam tu wierzyć?
Cyrkonia zawsze jest, pamiętaj tą zasadę.
Tam!
No bo jesteś, no.
A mebel ładnie chodziła z Patką cały czas i zaraz ciach.
Ale czy teraz profilaktyka okaże się prawdziwa?
Tak.
Musicie zdecydować.
Jeżeli na mnie zagłosuje.
Nie wiem.
Dobrze, kwiatek, dobrze, kwiatek.
Nie, no nie chcę.
Ej, w ogóle ogarniacie, że Mebel cały czas, jak ja
Holender jasny.
Ha, ha, ha.
byłam na kamerach, to stała koło mnie i patrzała na mnie.
I co? Kto wygrał?
No.
O,
No bo ta szafa,
Z...
niestety.
ej, no bo ta
Sexy,
Jezu,
szafa była taka ładna, co nie?
skopałeś się.
pierwszy raz w ciągu 2 dni byłem impostorem, a ci mi zepsuli zabawę, no.
No widzisz.
Dawaj jeszcze raz, tak, dobra?
<laughs> Dobra.
Tak wyszło.
Na kamerkach ja sobie popatrzę.
Jeszcze raz, ja chcę nadrobić.
Ty w ogóle stoisz przy tej półce, jakbyś tam jakiś płyt szukała i stoisz i patrzysz.
Darku, wbijasz czy już nie?
Nie, już.
Ja
Już
Pierwszym razem tak wchodzisz i nie wiesz, co się dzieje, że ja tak stoję.
No ja tam patrzę i myślę, Boże, przecież tam nie ma żadnego taska, czego ty tam stoisz przy tej szafce? I byłam trochę wystraszona, że mnie odwalisz za chwilę, ale
Dobra.
Ten kasety, patka kasety
stwierdziłam, że dobra,
Co dobra?
odkurzam.
Dobra, to by było na tyle na razie w sumie. Dzięki, że
Jak to?
Na
oglądaliście.
Pierwszy odcinek.
razie.
Na razie.
Nagraj, będziesz miał na zabawę.
Pa.
Dobra.